Witamy serdecznie. Jesteśmy na stoisku Goldwell. Jest z nami pani...
Kinga Mendalewska.
Pani Kingo, jakie produkty mogą dzisiaj zobaczyć zwiedzający targi Uroda na Państwa stoisku?
Generalnie posiadamy cały asortyment naszej pielęgnacji, stylizacji oraz koloryzacji, ale niezmierną popularnością cieszą się nowe nasze produkty, które właśnie były, miały premierę. To jest szampon męski z ekstraktem z mięty i grejpfruta, który chłodzi skórę głowy i generalnie bardzo fajnie neutralizuje właśnie włosy. Oraz cała seria do ochrony koloru bardzo ekologiczna. To są produkty w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach na naturalnych składnikach i właśnie mamy odżywkę, szampon i spray do ochrony koloru. Są to właśnie produkty z olejem arganowym i rokitnikiem i bardzo, bardzo fajnie neutralizują włosy i, i chronią ten kolor, a, a nie zawierają aromatów. Także to jest bardzo fajny produkt dla, dla osób, które mają wrażliwą skórę głowy na przykład.
Mhm, bo stosuje się je, rozumiem, tylko jak ma się włosy zafarbowane, tak? Do naturalnych włosów raczej jakaś jest inna linia produktów.
Tak, dokładnie. Mamy inną linię produktów. To jest typowo dla ochrony koloru, czyli dla włosów farbowanych, żeby podtrzymać ten efekt koloryzacji podczas już pielęgnacji w domu.
A jakieś dodatkowe kosmetyki jeszcze dla mężczyzn, bo z reguły dla kobiet jest zawsze ich bardzo dużo, a dla mężczyzn widzę tutaj właśnie jest szampon, o którym pani wcześniej wspominała. Czy są do tego jakieś odżywki?
E, odżywek nie ma, e, jako takich samych odżywek, ale na przykład mamy coś, coś ciekawego, to jest toner do tuszowania siwizny. Na przykład, e, jeżeli panowie widzą, że już jest, e, nie wiem, jest, jest problem, tak, siwizny, mogą sobie przytuszować, e, mogą sobie przytuszować włosy takim tonerem, tak? To nie będzie wyglądało sztucznie, a będzie fajnie przytuszowane.
Dobrze, dziękujemy i zapraszamy wszystkich zwiedzających na stoisko Goldwell.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.